Autohipnoza i medytacja spotykają się na granicy ja. Autohipnoza potrafi rozszczepić sztywny wzorzec. Subtelna dysocjacja luzuje śruby narracji, dzięki czemu wybrany akcent może wybrzmieć pełniej. Medytacja robi ruch odwrotny. Zaprasza wszystko do jednej przestrzeni i utrzymuje obecność bez selekcji. W języku starych alchemików to duet Solve et coagula. Rozpuść i zwiąż. Rozlej, żeby zobaczyć granice, i sklej, żeby poczuć całość. W micie psyche cień przestaje być potworem dopiero wtedy, gdy spojrzy się w jego stronę. Medytacja otwiera oczy. Autohipnoza nadaje światło. Jedna perspektywa bez drugiej bywa zbyt twarda albo zbyt mglista. Razem tworzą obraz, który nie ucieka w halucynacje i nie więzi w literalności. To nie walka metod, lecz napięcie twórcze, polaryzacja, z której rodzi się czytelny kształt doświadczenia.